Pierwszą nowością jest wybór gry, która tak naprawdę różni się modami, wyborem modów, o czym będę mówił na samym końcu, o co w tym chodzi. Mamy budowanie, mamy survival, czyli przetrwanie i budowanie i przetrwanie. Mamy też oczywiście stare e, opcje gry, czyli minimal, no i minetest. Kolejną nowością jest e, panel dodatków, który szczerze mówiąc jeszcze nie działa na dobrą sprawę, nie prezentuje niczego. Poza tym z takich innych nowości to jest fakt, że klocki, czyli to jest chyba gravel, nie utrzymują się w powietrzu, nawet jeśli postawimy tam pochodnie. Podobnie jest też z krzakami, które po prostu nie utworzą nam się na ścianie. Nie, nie chcą się w ogóle tworzyć. Jeśli w ogóle nam się uda je tam gdzieś powiedzmy umieścić, tak one nam spadną. Więc jeśli mieliście lub macie w wersji, starszych wersji, starszych wersjach właśnie minetest budowle oparte na tej konstrukcji, iż, znaczy na tym błędzie można powiedzieć, że dane krzaki trzymają się powiedzmy ścian, w momencie aktualizacji do trzy zero cztery sześć takie coś, bo po prostu wam spadnie. Tak samo jest z blokami właśnie gravela, który nie jest, nie utrzymuje się obecnie już na pochodni. Po prostu pochodnie nie, nie są interpretowane przez ten, przez te klocki jako eh, klot, powiedzmy blok, tylko jako piasek. Tak jak tu widzicie, aby zatrzymać właśnie gravel, trzeba postawić stały klocek, czyli powiedzmy szklane coś, coś kamiennego, czyli kobla. Co jest zabawne, pochodnie nadal zatrzymują ciecze, znaczy wodę. Choć z lawą to jest trochę dziwne, bo no, miałem z nią mały problem, ale jeśli chodzi o wodę, nadal pochodnie zatrzymują właśnie ciecze. Nie zatrzymują już bloków jako takich, czyli właśnie gravela.
Kolejną rzeczą jest to, że pochodnie nie trzymają się mm, bloków, które powiedzmy usunęliśmy. Ten błąd powiedzmy ja wykorzystywałem właśnie do tworzenia postaci, do powiedzmy ujarzmiania lawy. I w tym momencie e, skasowanie bloku kasuje także pochodnie. Innymi słowy, pochodnia nie może się trzymać na, e, nie może być, powiedzmy, wisieć w powietrzu, tak jak to było wcześniej. E, dlatego mm, właśnie postać z mm, lawą zamiast włosów po prostu musiała być poprawiona i teraz wygląda brzydko. Co jest zabawne, pochodnia nadal jest interpretowana jako blok. Jak tutaj to widzicie, nie jesteśmy w stanie powiedzmy przykryć danej pochodni, choć pochodnia nie, nie jest interpretowana przez um, <clears throat> gravel jako właśnie blok, ale przez inne klocki już tak, i to jest trochę dziwne. Co jeszcze z takich nowości? Um, nowością na pewno będzie trawa, albo różnej, różna jej wysokość. Nie wiem, czy to będzie tutaj widać, bo trawa jest zielona i to podłoże też jest zielone i no. Tu mamy taką bardzo, bardzo krótką właśnie trawę, czy tam powiedzmy bardzo niską trawę, tam mamy, tu mamy już tą trawę wysoką. Oczywiście trawę możemy sobie usuwać, przenosić. Z tego co czytałem na stronie właśnie twórców, powiedzmy tam, czy to jakie są powiedzmy poprawki miały być wprowadzone właśnie w minetest, to to, że gra miała być, ma, zo, miała zostać i została zoptymalizowana. Jak właśnie została wprowadzona trawa różnej jej tam powiedzmy wielkości. Problem w tym, że gra pobiera mi około dwadzieścia procent jeszcze więcej, znaczy zużywa praktycznie dwadzieścia procent więcej procesora niż w poprzedniej wersji. Innymi słowy, to jak wcześniej powiedzmy pobiera, powiedzmy procek oscylował, obydwa rdzenie procesora oscylowały na poziomie osiemdziesiąt procent, tak obecnie oscylują na dziewięćdziesiąt pięć procent, co połączone z nagrywaniem daje naprawdę złe wyniki. Co do różnic w wyborze danej gry. Okazuje się, że polega to na różnicach odnośnie mm, W modach i w wyborze modów. Ogólnie twórcy, czy tam twórca gry stworzyli główny katalog odnośnie modów oraz dodatkowe mody, które są przydzielane tylko do danego jakby rodzaju gry. Mamy tutaj właśnie wszystkie rodzaje <clears throat> gry, które możemy sobie powiedzmy utworzyć na, na bazie, powiedzmy na danych zasadach. Jak widzicie, building, building, budowanie, mamy bones, czyli kościotrupy, czy powiedzmy kości, tak, czy tak to można powiedzmy określić. No i mod odnośnie właśnie budowania. Tu mamy mody odnośnie Minetest Game. Tutaj survival, czyli przetrwanie. Mamy tutaj tylko kości. No i tutaj jest zestaw modów, które były właśnie w minimale. Szczerze mówiąc, ten rodzaj powiedzmy rozgrywki sami sobie modulujemy. Tak to na to, na to wygląda. Ponieważ przechodząc do listy albo ustawień, można powiedzieć, danego rodzaju gry, nie mamy tutaj żadnych wyznaczonych modów. W przeciwieństwie na przykład do budowa, do rodzaju powiedzmy gry właśnie budowanie, building, gdzie lista modów, jak widzicie, mimo wszystko jest nazwa i jest wyszczególnione, jakie mody z danego tego głównego katalogu modów, który jest em, rozwijany osobno, poza grą. Właśnie tutaj macie listę wszystkich tych modów. Będzie korzystać właśnie build, building, rodzaj gry no, oparty na budowaniu, czy powiedzmy no, tak jakby typ gry oparty na budowaniu. To było na tyle z mojej strony i to, co właśnie jeśli chodzi o nowości. Trzymajcie się, hej!